Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o tym, co może wpłynąć na wasze życie bardziej niż myślicie. To jest mentalność ofiary. Co to oznacza i jak możemy z tego się wydostać? Słuchajcie mnie uważnie. Mentalność ofiary to sposób myślenia, w którym czujemy się bezsilni i bezradni, żyjąc w przekonaniu, że nasze życie zależne jest od czynników zewnętrznych. Taka osoba w mentalności ofiary czuje się, jakby była w pułapce, a jej marzenia są poza zasięgiem. Już Wam mówię, że wcale, ale to wcale nie musi tak być. Kiedy trwamy w mentalności ofiary, blokujemy się na manifestowanie pięknego życia, które tak naprawdę chcemy. Pamiętajcie, nasze myśli kształtują naszą rzeczywistość, więc skoro myślimy, że jesteśmy bezsilni, też tak będzie. Ale jeśli zmienimy sposób myślenia, wówczas otwieramy drzwi do nowych możliwości. A teraz kilka kroków, które mogą pomóc. Świadomość. Bądź świadoma, świadomy, kiedy myślisz jak ofiara. Zadaj sobie pytanie, czy faktycznie nie mam wpływu na tę sytuację? Weź całkowitą odpowiedzialność za swoje życie. Zamiast myśleć o tym, co poszło nie tak, zacznij myśleć o tym, co mogę zrobić lepiej. Skoncentruj swoją uwagę na tym, co jest dobre w Twoim życiu. Nawet drobne rzeczy mogą przynieść ogromną radość. Bardzo ważna, istotna rzecz, wyznacz sobie cele oraz zrób chociaż mały krok w stronę swoich marzeń. Pamiętajcie, zmiana mentalności jest procesem, natomiast im szybciej zaczniecie, tym szybciej zobaczycie rezultaty. Przestańcie narzekać, marudzić, obwiniać wszystkich i wszystko dookoła, a skupcie się na pozytywnych rzeczach w waszym życiu. Wasze piękne życie czeka, a wy macie ogromną moc, aby je stworzyć. Dziękuję, że tu byliście. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści.